OtulającyKocyk. Co wieczór o 8:00 Ksawery szykuje się do spania. Mimo że ma dopiero 4 lata i nie zna się na zegarze, wie, że kiedy mała wskazówka pokazuje 8:00, czas iść do łóżka. Potem wkłada piżamę i swoje ulubione skarpetki, robi siusiu i myje zęby, aż są bardzo białe i lśniące. Ksawery lubi mieć błyszczący uśmiech. Siada z tatą w fotelu i razem czytają opowiadania. Ksawery nie zna jeszcze liter, ale ogląda obrazki i bardzo uważnie słucha opowiadanych historii. Ksawery idzie do łóżka, a mama całuje go w czoło. Pusia układa się na kołderze. Pusia też chce całusa, przypomina Ksawery. Mama zawsze całuje kotkę w czubek nosa. Tej nocy Ksawery budzi się cały spocony. Otwiera oczy szeroko, ale jest bardzo ciemno. Chciałby być jak Pusia i widzieć w ciemności. Mamusiu, tatusiu, krzyczy Ksawery. Co się stało? Obudziłeś mnie, mówi mama na wpół śpiąc. Miałem zły sen, w brzuchu przewraca mi się jak w pralce i czuję, jakby ktoś walił w bęben tam, gdzie mam serce. Mama wzdycha i przykłada ucho do klatki piersiowej i brzucha Ksawerego. Twoje serce szybko bije, dlatego wydaje ci się, że skacze, a to ktoś, co przypomina węzeł w twoim brzuchu, czujesz dlatego, że się przestraszyłeś. Boję się, nie chcę spać sam. Nie jesteś sam, masz Pusię. Spójrz, zapalę ci małą lampkę, jakby to była wróżka z latarenką, która przegania nocne koszmary. Dzień dobry, Ksawery, mówi tato, odsłaniając zasłony. Musisz wstać, dzisiaj jedziesz na biwak. Ksawery o mało co nie spada z łóżka. Zupełnie zapomniał o biwaku. Przed wyjściem zarzuca plecak na plecy. Ledwie może utrzymać się na nogach. Zastanawia się, jaki plecak ma Martyna i wyobraża sobie najlepszą przyjaciółkę rozpłaszczoną pod swoim bagażem. Ale dziś w nocy też będę miał zły sen. Kto zapali mi lampkę. Gdy byłem mały, dziadek podarował mi ten otulający kocyk, odpowiada tato. Jeśli będziesz się bał, przykryj się nim. Biwak znajduje się na dużej łące pełnej kwiatów, obok jest też strumień i bardzo wysokie drzewa. Ksawery i Martyna są podekscytowani. Będą spali w tym samym namiocie.
Wieczorem idą nad rzekę. Mieszkają tam żaby, ryby i raki. Nagle Ksawery kątem oka dostrzega coś, co porusza się przy brzegu. Ojej, wąż! Krzyczy przestraszony. To wodny wąż, nie zrobi ci krzywdy, uspokaja go Martyna. Na pewno? Z Ksaweremu drży głos. Widziałeś, jak szybko uciekał, kiedy nas zobaczył? Boi się nas bardziej niż ty. Nastała noc. Ksawery nie może spać. Nie potrzebuje lampki, jest pełnia księżyca i wszystko dobrze widać. Ale ciągle słyszy dziwne odgłosy i zaczyna pocić mu się ręce. Obudź się, Martyna, proszę cię. Ksawery opowiada o bębenach, które biją w jego klatce piersiowej, o pralce w brzuchu i o spoconych dłoniach. Mam pomysł, wykrzykuje Martyna. Przeprowadzimy małe śledztwo. Powoli wychodzą z namiotu, żeby sprawdzić, co nie pozwala Ksaweremu spać. Wiatr porusza liśćmi na drzewach. Nagle zauważają wiele par oczu, które na nich patrzą. Ojej! Krzyczy Ksawery. Potwory! Ksawery narzuca sobie na głowę otulający kocyk, bo nie chce nic, nic widzieć. Ale Martyna zapala swoją latarkę i mówi: Zobacz, Ksawery, to sowy. Jakie śliczne, biedne, na pewno je wystraszyliśmy. Po powrocie do domu Ksawery opowiada rodzicom o swych przygodach. Udało ci się zasnąć? Pyta tato. Pomógł mi trochę kocyk i Martyna też mi pomogła ze swoją latarką. Byłeś bardzo dzielny i poprosiłeś Martynę o pomoc, kiedy jej potrzebowałeś, cieszy się tato. Jestem z ciebie bardzo dumny. Ale super, dziękuję, tatusiu. W nocy Ksawery wstaje, żeby napić się wody. Mimo że jest prawie całkiem ciemno, nie boi się, bo ma ze sobą otulający kocyk. Nie śpisz, mamusiu? Boisz się? Nie, Ksawery, odpowiada mama. Chyba mam gorączkę. Tatusiu, szepcze Ksawery, masz jakiś kocyk na gorączkę? Dla was czytała Weronika Koszak.